Cześć, witamy na naszym rancho. Kolejny weekend, kolejne prace. Pokażemy dzisiaj z mojego punktu widzenia, co robimy. Mamy dzisiaj troszkę pomocników. Pokażemy, kto co robi. Ja dzisiaj przygotowuję sobie teren pod nasadzenia. Zobaczymy, jak nam później pójdzie. Dobra, dzisiaj robimy kontynuację prac. Przygotowuję sobie teren pod nasadzenia laurowiśni, ale mamy też dzisiaj pomocnika, bo ogrodzenie trzeba pomalować z dwóch stron. Troszkę mi brakło sił i czasu. Przyjechała moja mama. Weź się przywitaj, nie wstydź się. <laughs> Mama troszkę się wstydzi. Mama troszkę się wstydzi, ale jak każdy w sumie ma prawo. Patrzcie, teren na tym pasie będę sobie przekopywać do końca. Tu jeszcze troszeczkę mi zostało, żeby przygotować, żeby o, powyciągać takie niespodzianki. My, my tu wyrywaliśmy, wykopywaliśmy, ale wiadomo, jeszcze sporo tych, tego sprzętu tutaj, tego towaru takiego naturalnego się tutaj znajduje. Tu jest tylko na razie przekopane. Tu jest takie oczy, oczyszczony teren. Już, o, takie kamienie też znajdujemy. Tak więc po co ja to robię? No po to, że jak sobie rozłożę włókninę i będę przygotowywać, e, wykopywać dołki pod, już docelowo, docelowo pod laurowiśnie, no, żeby nie trafiać wtedy na te niespodzianki. E, włókninę będę rozkładać już dzisiaj. Wybrałam e, taką, nie tą materiałową, tylko tą polipropylenową. I e, to jest rozwiązanie, które już u siebie stosowałam, jednak chyba przez, przez tą włókninę e, antychwastową najmniej się przebija. Stosować będę na, na przemian takie kotwy oraz kotwy metalowe. Zaraz Wam pokażę, nie przygotowałam się, ale już pokazuję. O, jeszcze takie. Tam, gdzie jest twardszy teren, e, to wbiję sobie takimi metalowymi. Pokażę Wam później, jak to wygląda po rozłożeniu włókniny. Tu wzdłuż ogrodzenia też będę robiła, przygotowywała teren pod nasadzenie drzew, ale to już następnym razem. Nie da się niestety zrobić wszystkiego na raz. Choćby się chciało, to brakuje czasu i sił, ale damy radę. A tu jeszcze sobie zobaczcie mniej więcej, co się znajduje. Już pomijam śmieci, ale, ale dużo jeszcze tego dzisiaj wykopałam. Tak więc myślę, że jak już będę robić nasadzenia laurowiśni, to będzie to wszystko bardzo fajnie grało i będzie nam się przyjemniej to robiło, a efekty będziemy oglądać później. A jest i nasz pies, obrońca. Cześć, Titko.
Przywitaj się. Tak, nasz największy pomocnik. Lecimy. Mamy tutaj dzisiaj Łukasz działa troszeczkę przy ogrodzeniu. Proszę.
Dzień dobry.
Mamy pomocnika, mamy Łukasza, którego wszyscy znają. Jest też i pomocnik. Nie pytałam, czy mogę, ale chyba mogę. Co dzisiaj robicie? Możecie troszeczkę powiedzieć.
Bramę przyspawujemy na słupki.
Dobra, mamy.
Te, które je wkopałem, będą na metalowych słupkach brama. Tu tylko zostanie mi do zaślepienia tutaj boczek jakimiś deskami się zrobi.
Dobra. Rozumiem, że to jest oczywiście nasze tymczasowe rozwiązanie na, na, na jakiś czas.
Tak. Cześć. E, niedziela. Pokażę Wam, co wczoraj zrobiliśmy z tą bramą. Udało się. Nie było łatwo. Miałem pomocnika. Brat przyjechał pomóc, więc stwierdziłem, że dobra, bierzemy się za bramę, skoro mam pomocnika. To, co sobie mogę robić sam, to mogę, ale przy tym potrzebowałem pomocy. Więc e, zrobiliśmy, przełożyliśmy. Jak Wam będę pokazywał, to opowiadał, z czym mieliśmy problem. A problem polegał na tym, że mm, brama się okazała cięższa niż myślałem. I te słupki jednak były zbyt słabe i się jakby uginały, więc wdrożyliśmy plan B, czyli porobiliśmy takie jeszcze zastrzały do tych starych okuć. Jeden, drugi, e, tak samo z drugiej strony. I dzięki temu już słupki się nie uginają. Też jest zastrzał. Jeden, drugi, który trzyma słupek w dwóch kierunkach. Więc e, jak widzicie tutaj łączenie e, dwie części bramy jest dosyć równe. Robiliśmy nowe rurki na te e, skoble, więc udało się. Pozostało mi później e, zaślepić tutaj jakieś mam stare deski, więc tutaj zrobię te boczki, e, wypełnię deskami. Całą bramę pewnie pomalujemy jakąś farbą prosto na rdze, żeby to jakoś wyglądało, bo widzicie jakieś Trochę tu jest dużo różnych kolorów. Jak się pomaluje, to będzie w miarę estetycznie. Rozwiązanie i tak nie jest super docelowe i na lata, więc okej. Co dzisiaj będę robił? A, dzisiaj będę robił coś, co już wstępnie zacząłem, ale to dopiero sam początek, więc dzisiaj Wam e, pokażę, co będę robił. Chcę założyć tutaj e, ze dwa halogeny, takie oświetlenie wieczorno. No, zbliżają się już krótsze dni, więc wieczorkiem, żeby tu przy wyjściu na czujkę halogen się zapalał. E, I do tego założę dwie kamery też. Takie Wi-Fi. Nie na kabel, tylko łączące się przez Wi-Fi. E, I założę je tu w narożniku. Jedna będzie patrzała tam w stronę bramy i wejścia, a druga będzie patrzała tam w stronę tego wejścia. Jednego i drugiego, czyli do naszego składziku narzędzi i do, do domu. E, jak to zrobię? Skąd wezmę zasilanie? No to właśnie już się tu wstępnie do tego zabrałem. Jak widzicie tą puszkę tutaj, ostrość mi na palca złapało, no to ta puszka, wpiąłem się po prostu w biegnący tutaj kabel zasilający te pomieszczenia. I taką metodą, tam już mam, jak widzicie, kabel wystaje, więc już mamy zasilanie. I tak, tak jak są puszczone te kable, widzicie, czarny kabel na czarnych uchwytach. Tak samo ja będę taki czarny kabel czarnych uchwytał, uchwytach puszczę w tamtą stronę. Tam jest już uchwyt przykręcony na halogen jeden mały. I tam pod, pod tym pasem rynnowym pójdę tym kablem tu do narożnika, tu zrobię większą puszkę, która rozdzieli mi zasilanie na dwie kamery. I jeszcze dalej tutaj pójdę kablem z zasilaniem do drugiego halogena, który będzie, o tutaj już tam uchwyt powiesiłem i puszkę, e, więc tutaj też będzie drugie, drugi punkt oświetleniowy. No to co, zabieram się do pracy. Drabina, uchwyty, przewód, halogen i tak dalej, i tak dalej.
No hej, pokażę Wam, co tutaj narobiłem w tym narożniku, w tej dużej puszce, zanim to zamknę, bo chcę tą już puszkę zamknąć, żeby już tu z drabiną nie wracać. Eee, to Wam tu pokażę z bliska. Wejdę. Eee, tak to wygląda. Czyli tak, tym przewodem tam szliśmy, szliśmy, szliśmy. Przyszło zasilanie. Chwyty. Wchodzimy. Jest zasilanie, wchodzi do puszki. I co? I to w puszce mam tak. Dwa zasilacze od kamer. Jeden, drugi zasilacz, podwójne gniazdko jest takie. Złączki, szybko złączki na prąd. Nic bardziej prostego. Połączyć wszystkie do kupy te same kolorki. Tu jest zasilacz od kamery, wchodzi. Jedna kamera jest, widzicie, tutaj, zaraz pod puszką. I co? I zasilanie kolejne wychodzi, idzie dalej razem z kabelkiem zasilającym drugą kamerę, która będzie tam za rogiem. I zaraz tam przestawię się, przejdę i będę działał dalej. Tylko zamknę już tą tutaj dużą puszkę. Tak to wygląda. Nic strasznego tutaj nie ma. Jak zauważyliście, wszystko jest w kolorze czarnym, czyli kamery, puszki, kabel, halogeny. Wszystko tak w jednym kolorze, aby do siebie pasowało. Kabel jest oczywiście zewnętrzny.
Trzyżyłowy kabel, drut trzy razy jeden milimetr. Zewnętrzny, co to znaczy, że zewnętrzny? Odporny na U V, na warunki atmosferyczne, to znaczy, że nie będzie się robił kruchy, łamliwy, tylko może być na zewnątrz normalnie puszczony, tak jak tutaj to zrobiłem. A uchwyty, jeszcze Wam pokażę te uchwyty, to też jest taki dwuczęściowy uchwyt, czyli tak, ten przykręcamy wkrętem, kołek wkręt, wkładamy w środek kabel i mamy taką zaciskową zapadkę, yy, zawleczkę, którą ściskamy w zależności od jakiej gruby kabel. Widzicie, jest różne przekroje, im, im głębiej wciśniemy, tym e, mniejsza średnica e, kabla. Co ciekawe, gdy chcemy puścić dwa, trzy równolegle, one są łączone ze sobą. Naprawdę możemy je ze sobą połączyć. Jest to trochę trudne robić jedną ręką, ale może mi się uda. No, udało mi się, ale musiałem sobie pomóc drugą. <laughs> Dobra, o i połączyłem trzy, jak widzicie, nie? One są już ze sobą trzy, więc możemy równolegle puścić sobie trzy kable, czy w pionie, czy w poziomie. To wystarczy wsunąć. I tak naprawdę, jak mamy taki potrójny, to wystarczy jeden wkręt po środku, nie musimy każdej z osobna wiercić i kołkować. Więc takie uchwyciki kupione na Allegro. Zaraz Wam sprawdzę cenę i po... No, pięćdziesiąt sztuk tych uchwytów czarnych kosztuje siedemnaście złotych trzydzieści pięć groszy. Za pięćdziesiąt sztuk. Więc całkiem e, tanio to wychodzi. Tu niestety widzicie, nie zobaczycie tak dobrze, tego światło przebija. O, teraz trochę lepiej. Wygląda to, myślę, całkiem fajnie. Pasuje do czerwonej cegły w takich uchwytach. Zresztą, jak widzicie, wcześniej e, podobnym systemem tu było to zrobione. Myślę, że jest e, fajnie i, i będzie to jakoś wyglądało. No i wygląda na to, że skończyłem. Puszka, halogen, nad halogenem puszka, halogen. Idziemy dalej.
Tu mamy puszka i kamera. Idziemy dalej. Dalej. Idziemy dalej. Z kamera. Idziemy dalej. Jest puszka i halogen. Czyli to mamy tutaj z tej strony. Halogen po środku ściany szczytowej i kamera, która patrzy w stronę wejścia, furtki i bramy. A ta kamera patrzy w stronę wejść tutaj tych dwóch do domu i do naszego socjalu. No tyle na dziś. Kończę, spadam stąd. Pozostało mi jeszcze wyregulować te kąty kamer i je uruchomić, podłączyć do sieci Wi-Fi, ale tego Wi-Fi jeszcze nie mam. Tutaj przywiozę, myślę, w następnym tygodniu już będzie router, więc pokażę Wam obraz z kamer, jak już je podłączę. Tymczasem hej!